Jak My English pomoże Ci szybciej uczyć się słówek? Słowa tworzą język. To głównie dzięki nim się komunikujemy. Wszyscy chcemy uczyć się słówek jak najszybciej. Na szczęście istnieją sposoby, które pozwalają uczyć się słówek szybko i efektywnie i wykorzystujemy je w naszej metodzie. Obecnie możemy przewidzieć całkiem dokładnie, po jakim czasie coś zapomnimy. Po pierwszych dwudziestu minutach od nauki prawie połowa zostaje zapomniana. Na następny dzień zapominamy kolejne dwadzieścia pięć procent materiału. Potem następuje stabilizacja, ale i tak można spodziewać się, że po miesiącu będziemy pamiętali maksymalnie dwadzieścia procent materiału. Wiemy to dzięki wielu badaniom naukowym prowadzonym przez Hermana Ebbinghausa. Przez lata Ebbinghaus eksperymentował na sobie i zapamiętywał serię bezsensownych zbitek liter, jak guf, rig, zik, mip, pow. Trochę jak nauka słówek z angielskiego, prawda? Po upływie jakiegoś czasu sprawdzał, ile pamięta, następnie uczył się ponownie zapomnianych wyrażeń i sprawdzał za jakiś czas. Możemy sobie tylko wyobrazić, jak mozolna musiała być to praca. Jednak dzięki tej determinacji mamy dzisiaj do dyspozycji tak zwaną krzywą zapominania. Dzięki jego badaniom wszyscy możemy uczyć się słówek znacznie szybciej. Ebbinghaus odkrył, że nawet długie godziny spędzone jednorazowo na zapamiętywaniu wyrażeń nie powodują, że pamięta się dłużej. Innymi słowy, jednorazowe zakuwanie nie ma sensu. Kluczem do pamięci długoterminowej jest powtarzanie w odpowiednich odstępach czasu. Idealny moment na powtórkę jest wtedy, gdy jesteśmy blisko zapomnienia. Po każdej powtórce wydłuża się przerwę do następnej powtórki. W ten sposób materiał przechodzi do pamięci długotrwałej. Nazywa się to powtórkami interwałowymi i jest to kluczowy element naszej platformy. Na zajęciach poznajemy, ćwiczymy i używamy wiele nowych słów. Jeśli chcielibyśmy powtarzać wszystkie co lekcje, zabrakłoby zajęć, a chcemy, abyś zapamiętał je nie tylko na godzinę, dzień czy miesiąc, ale na zawsze. Dlatego po każdej lekcji Twój lektor wprowadzi na platformę kluczowe słówka z Twoich zajęć, a w naszej aplikacji będzie można je powtórzyć. Gdy powtórzysz słówko, aplikacja podpowie Ci, kiedy warto je powtórzyć ponownie. Wystarczy, że ocenisz swoją znajomość danego zwrotu czy słowa. Na podstawie Twoich odpowiedzi wyznaczane są odpowiednie przerwy, dzięki czemu powtarzasz tylko te słówka, które są bliskie zapomnienia i nie tracisz czasu na naukę słów, które pamiętasz. Na każdych zajęciach będzie pojawiało się wiele nowych słów, a dzięki My English pod koniec kursu będziesz pamiętał wyrażenia nie tylko z ostatniej lekcji, ale też z pierwszej.